Witam, moi drodzy, na moim kanale. Zapraszam do zasubskrybowania, do łapek w górę. Dzisiaj robię taki filmik bez wizji, bo nie mam make-upu i <laughs> chcę Wam coś pokazać na, na telefonie. Słuchajcie, no jest akcja, czy nosić maseczki, czy nie. Miesiąc mieliśmy ich nie nosić. Po miesiącu okazuje się, że mamy je nosić przez kolejne półtora roku. Oczywiście są wyjątki, no bo ludzie, nie wiem, rolnicy pracujący, dzieci do lat czterech, ludzie z jakimiś chorobami, które mają problemy z chorobami, nie muszą tych maseczek nosić. No pod te choroby pewnie można dużo rzeczy jakby podciągnąć, tak? Niektórzy ludzie w internecie piszą, że na przykład czują się w tych maseczkach klaustrofobicznie, tak? Ja ostatnio przejechałam się po moim małym miasteczku i jak zobaczyłam, jak ludzie noszą te maseczki, to po prostu jest śmiech na sali, tak? Oczywiście jedni się wentylują od dołu, drudzy nie mają założonej maseczki na nos. No komedia kompletna. I teraz tak, jestem tutaj na stronie W H O. No bo jakby nie wiem, kto zarządza pandemią. Pandemią według mnie zarządza W H O. I nie wiem, czy my się mamy ich rekomendacji słuchać, czy my się mamy ich rekomendacji nie słuchać. No płacimy składki, kraje płacą składki, no więc chyba płacą składki, żeby oni nam powiedzieli, co my mamy zrobić. Więc tak, na stronie W H O, jak tu widzicie, jest napisane When and how to wear medical masks to protect against coronavirus, czyli kiedy i jak nosić y, maskę, tą chirurgiczną, medical mask, to oni o takiej to mówią, to protect, żeby się y, mieć zabezpieczenie przeciwko koronawirusowi. No i punkt number one. Before putting on a mask, clean hands with alcohol-based and rub or soap and water. Czyli przed założeniem maski umyj ręce tym alkoholem, tak? I, i jeszcze wodą i, wodą i mydłem. No wyobrażam sobie, że to jest tak jak chirurg, tak? Myje się przed operacją. Widzicie w tych różnych tam naszych serialach, widać, jak robią operację, jak myją sobie do łokci e, ręce. No i teraz wyobraźcie sobie, że wy wychodzicie na miasto i wy w taki sposób zakładacie tą maseczkę, tą, tą maseczkę chirurgiczną. E, ja moją trzymam w kieszeni. <laughs> Rozumiecie? Dobra, punkt number, numer dwa. Cover mouth and nose with mask and make sure there are no gaps between your face and the mask. Czyli e, Załóż maseczkę czy za ten na usta i nos i make sure there are no gaps, czyli tak, żeby nie było przestrzeni wolnych. Rozumiecie, co to znaczy? To nie znaczy, że nie zakładamy jej na nos, to nie znaczy, że wentylu-, wentylujemy się od dołu, tylko szczelnie, tak? No gaps to mówi, że szczelnie zakładamy ją na twarz. Avoid touching the mask while using it. If you do, clean your hands with alcohol-based hand uh, rub or soap and water. Je- unikać dotykania tej maseczki, a jeżeli ją dotkniemy, no to musimy y, umyć znowu soap and water, czyli mydłem i wodą ręce, tak? Po dotknięciu tej maseczki. Replace the mask with a new one as soon as it is damp and do not reuse a single-use mask. Zamień maseczkę, jak ci się zrobi damp, czyli nie wiem, mok-, mokro, już sprawdzamy. Eee, poczekajcie, s-, e, sprawdzimy tu sobie ten dokładnie, co znaczy, kiedy mamy ją wymieniać. Mm. E, English, Polish Dictionary. English, Polish e, Translator, już wpisujemy i teraz e, damp. Co to znaczy dokładnie damp? Kiedy ją wymieniamy? Jak jest wilgoć w tej maseczce poczujemy? Kiedy poczuwacie wilgoć w tej maseczce? Po pięciu minutach? Dziesięciu? No dobra, teraz może jest chłodno po dwudziestu. Czyli jak odczuwamy wilgoć, wymieniamy maseczkę. Lecimy dalej. Poczekajcie, bo tu mi się po ten, bo mam kilka. Dobra. To remove the mask. Jak ją zdejmujemy? Remove it from behind. Do not touch the front of the mask. Czyli nie dotykamy przodu maseczki, od tyłu ją zdejmujemy. Discard immediately. Wyrzucić od razu in a closed bin. Na do zamkniętego pojemnika. Clean hands with alcohol-based hand and rub or soap and water. Rozumiecie? Że znowu myjemy ręce. Zamkniętego pojemnika. Czy wy widzicie maseczki walające się po każdym mieście? Nie, no dalej. Maseczki już w oceanach pływają. Ale tutaj też y, o to jakby W H O nie jest takie głupie, bo zadbało i napisało tutaj, nie wiem, czy za chwilę do tego dojdziemy, bo to zacznie się bardzo długie robić, jak wam wszystko będę po kolei tłumaczyć. Zadbało o to i napisało, żeby maseczki zarezerwować dla lekarzy yy, i żeby jakby nie było wasted, żebyśmy ich po prostu nie marnowali, rozumiecie? E, I tu kolejny punkt. If you are healthy, you only need to wear a mask if you are taking care of a person with COVID nineteen. Jeżeli jesteś zdrowy, you only need, tylko musisz nosić maseczkę wtedy, kiedy opiekujesz się osobą z COVID dziewiętnaście. Ja się taką osobą nie opiekuję. Wear a mask if you are coughing or sneezing. Noś maseczkę, jeżeli kaszlesz lub, yy, lub yy, kichasz. Ok? Nie wiem, czy zauważyliście, ale ja teraz trochę pokasłuję, tak? Oczywiście, takie, wiecie, pokasływanie już tak mnie po prostu nakręcili, że każde małe, wiecie, drapnięcie w gardle powoduje u mnie jakiś wybuch jakiegoś, rozumiecie, co ze mną będzie, tak? No dobra, więc dzisiaj jak poszłabym na dwór, to najprawdopodobniej bym tą maseczkę założyła, tak? Ja mam ogródek, nie wychodzę na dwór i, i na razie nie zamierzam biegać z maseczką, chyba że naprawdę będzie potrzeba. Kolejny punkt. Masks are, uh, masks are effective only when used in combination with frequent hand cleaning with alcohol-based hand rub or soap and water. Maseczki są efektywne wtedy tylko, kiedy połączymy razem z odpowiednim i częstym, frequent, częstym myciem rąk. Okay? Rozumiecie, co to znaczy? To nie znaczy, że bierzemy maseczkę na gębę, zakładamy, idziemy na ulicę, pocimy się w niej przez dwie godziny, jak robimy zakupy, bo wiecie, teraz zakupów się nie da zrobić szybko. Stoimy w kolejce, idziemy, robimy zakupy na dwa tygodnie, no bo tak nam kazali. Robimy wielki, więc mi to zajmuje półtorej godziny. Ludzie, w tym czasie powinnam, spocę się chyba trzy razy powinnam maseczkę wyrzucić do zamkniętego kosza. Okay? Pamiętajcie, do zamkniętego kosza, ona ma się nie walać po ulicy. Uh, if you wear a mask, then you must know how to use it and dispose it properly. Jeżeli nosisz maskę, then you must know. Rozumiecie? Musisz wiedzieć, jak ją używać and dispose it properly i wyrzucać ją odpowiednio, czyli do zamkniętego, te, do zamkniętego. Słuchajcie, no tu jest napisane, że to, to, nie, to, to nie są instrukcje dla lekarza, który robi ten operację, tylko to są jak używać medical mask against coronavirus. Kiedy, jak my mamy używać tej maseczki w trakcie y, tego wirusa. No i potem zobaczcie, mamy tu filmik, proszę, pani mm, świetnie pokazuje, y, jak zrobić, patrzcie. Minuta dwadzieścia sześć, to jest wszystko naprawdę na, na stronie y, W H O.
Medical mask like this one cannot protect against coronavirus.
Nie, pierwsze co mówi, że jeżeli tylko używasz maseczki, tak, to nie jesteś protected. Okay? Słuchajcie dalej.
You must combine with hand Hygiene and other preventive measures.
Musisz, musisz to połączyć z hand, hy-, hand hygiene, czyli musisz to połączyć z częstym myciem rąk.
W H O
No i zobaczcie, te panie, które chodzą, my <laughs> chodzimy, pójdziemy teraz do tego lasu tymi maseczkami, upocimy się. No i gdzie wyrzucamy te maseczki? Mamy jakieś zamknięte pojemniki, żeby je, żeby je, żeby je wyrzucić. No więc słuchajcie, mm, no tu mamy jakąś grafikę. How to put on, uh, use and take off and dispose a mask. Tak, tutaj jest jakaś grafika. Putting on a mask, więc najpierw myjemy rączki i widzicie tutaj ten garbage can, czy tam trash, czy whatever, to widzicie, że on jest zamykaniem. Replace the mask with a new one as soon as it is damp. Tak szybko, jak tylko zrobi się w niej wilgotno. Sprawdziliśmy słowo damp, damp znaczy wilgotno. Okay? E, potem jeszcze co my tu mamy? To wszystko jest pięknie na, e, wszystko jest pięknie na stronie W H O. E, when to use a mask, więc jakby w sumie jak nie znamy angielskiego, no to mamy tutaj też jakąś infografikę, chyba się teraz to super nazywa. E, słuchajcie, a u nas jest tak, że przecież my nie mamy maseczek nosić, my możemy zakrywać e, twarz szalikami czy chusteczkami. No to takiej opcji to W H O nawet w ogóle pod uwagę nie bierze. Ech, go, dobra, dalej. How to wear a medical mask safely. Do's and don'ts. Co robić, co nie robić. Uh, ensure the colored side faces outwards. Że ta kolorowa strona jest na zewnątrz. No wiecie co? Powiem wam tak, do tej pory ja myślałam, że to zielone idzie do środka. Tak? Ensure colored side faces outwards, a to ma być na zewnątrz. Okej, no to się czegoś nowego dowiedziałam. Do not touch the front of the mask. Nie, nie dotykaj na, na maseczce na, na przodzie. Eee, no, nie wiem. Zalecenia. Aha, tutaj tak. Remember that mask alone cannot protect you. Maintain at least one meter distance from other and wash your hands. I tak, że mamy od siebie być at least one meter. At least one meter to, że minimum jeden metr. Tak? No my teraz mamy, nie wiem, dwa metry czy dwa i pół metra social distancing. E, no i znowu mamy how to put on, use, take off and dispose of a mask, jak ją wyrzucić. Tu wszystko jest. When to use a mask. For a healthy people, wear a mask only if you are taking care of a person with suspected twenty-nine N C O V infection. Tu już w ogóle się nawet inaczej to nazywa, bo wcześniej to to inaczej nazywali. Clean hands przed założeniem maseczki. Nie widzę tu nigdzie, żeby można było <laughs> zakładać szaliki albo chustki.
E, no co tu jeszcze chcecie wiedzieć? No, wszystkie informacje na stronie W H O są. Ja zamierzam zadzwonić do W H O w poniedziałek i zapytać się, jak to z tym jest, czy ich rekomendacje to jakby kraje muszą się do tego zastosować, yy, czy nie muszą. Zapytam ich o szaliki, czy możemy faktycznie się zatać. Nie wiem, czy się oczywiście dodzwoni, ale yy, ja sama roboty nie zrobię, więc wy też możecie dzwonić. Yy, ja spróbuję zadzwonić do tej Genewy. Yy, może tam ktoś odbierze telefon, bo yy, jak wpiszecie w Google W H O mm, World Health, to mają <clears throat> mm, ojejku, to mają W H O Warsaw, to mają chyba office, biuro w Warszawie, więc ym, też ym, więc też do nich można zadzwonić. Jak ktoś nie mówi po angielsku, to może zadzwonić i się zapytać, czy oni rekomendują zakrywanie twarzy <clears throat> w czasie naszej pandemii szalikiem lub chusteczką. Ok, tu jest y, hu, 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 hu. Mm, kurczę, nie wiem. Dobra, nieważne. Wpiszcie sobie World Health Organization w Google Warszawa i tam Wam wyskoczy, bo teraz nie będę już przedłużać więcej, wyskoczy Wam numer telefonu i wszystkie dane. Więc może jak zadzwoni parę osób, to się zainteresują, bo może oni po prostu nie wiedzą, co się tutaj dzieje. To naprawdę, no ja na, głównie chcę zapytać, czy, czy W H O rekomenduje zakrywanie twarzy szalikiem. No minęło czternaście minut, więc nie wiem, czy ktoś do tego doszedł do końca. No niemniej jednak jakby informacje wszystkie są na stronie W H O. Jak nie znacie angielskiego, coś chcecie się dowiedzieć, to skopiujcie w komentarzach i y, mogę Wam coś tam przetłumaczyć. Y, dziękuję bardzo, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Nie zapomnijcie dać łapki w górę.